Czym powinienem zajmować się w życiu? Z czego zarobię najwięcej pieniędzy? Ciekawe, który zawód przyniesie mi największą stabilizację. To są pytania, które powtarzają się w głowach każdego z ludzi. Niby to dobrze, bo każdy chce dla siebie jak najlepiej. Ale właśnie, kiedy jest to najlepiej? Prawdopodobnie najlepiej jest wtedy, kiedy wykonujemy coś i zasypiamy z myślą, kiedy to znów zaczniemy. A jak wstajemy, to nie możemy się doczekać, kiedy znów powrócimy do tego zajęcia. Kiedy coś robimy i nagle nie odczuwamy czasu, to często nie musi być najlepiej płatne zajęcie. A to najlepiej płatne wcale nie musi do nas pasować, bo jak nie będzie pasować, to nie będziemy tego robić w pełni usatysfakcjonowani, nie będziemy zadowoleni. A lepiej przeżyć życie zgodnie z tym, co chcemy robić, a pieniądze i kariera i tak do nas prędzej czy później napłyną. Powinniśmy robić to, w co najbardziej wierzymy. Wtedy jest największe poczucie sensu. Zobacz, że wielu znanych ludzi, którzy osiągnęli światowe wyniki, na początku zaczynali skromnie. To nie jest przypadek. Ale wierzyli w coś, co dla nich miało ogromny sens. Jest z tego jeden wniosek. Zaufaj sobie.